Cześć i czołem, kluski z rosołem. Dawno nas nie było, ale wracamy. Obiecaliśmy na kanale Chilli z pieprzem, ale nie Chilli z pieprzem, tylko Popatrz Pieprz, że będzie kolejne nagranie jeszcze w tym tygodniu. No i mimo że siódmego dnia, to jednak tego samego tygodnia wchodzimy z nowym odcinkiem. <clears throat> Dzisiaj przygotowujemy sour curry soup, to jest tajska zupa, kwaśne curry, tajska zupa, która po khmersku nazywa się Maciu Pu. Maciu Pu, czyli kwaśna, pykająca, tak lekko gotująca się zupa. Juny chce koniecznie coś powiedzieć, proszę powiedz, kochanie.
Bobby.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dobrze, i patyczek jeszcze pokazujesz. Zapraszam Was serdecznie. Tharong już przygotowuje wszystko na tą przepyszną zupę. Zapraszam. Zaglądam trochę tak za kulisy, bo jeszcze formalnie nie zaczęliśmy nagrywania. Tharong tutaj gromadzi wszystkie składniki. Jest tego cała masa. Jak rozumiem, będziemy się tą zupą dzielili. Will we share, baby, this soup with your mom and your sister?
Yes, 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 yes.
Okej, tak myślałem właśnie, że to dlatego taka ilość. E, zupkę przygotujemy u nas w domu, ale zjemy ją u teścia, u teściowej w restauracji. Oho, ho, śmierdząca rybka będzie grana. No dobra, to ja nie przeszkadzam. Tharong zaczyna przygotowanie tej zupy, po pokrojenie już wszystkich składników, o których zaraz powiemy, od wyczyszczenia ryby. Co robisz najpierw? First you put some salt.
Yeah.
Najpierw troszeczkę posypała te ryby solą. Ryby są oczywiście wypatroszone.
Three time cleaning.
Trzykrotnie je płuczę, żeby mieć pewność, że są czyściusieńkie. Jak widzicie, sól w środku, woda i czyścimy.
Hello. <laughs> uh, this is for the channel cooking, yeah.
Tak, czyli z pieprzem.
So we we make today is the from the Thai style. We copy this for sure. <laughs>
To będzie tajska zupa, tak jak wam mówiłem, zupa w tajskim stylu. Ok, what will be the ingredients? Jakie mamy składniki?
Yeah, we have fish, one kilo of fish, sea fish, sea, sea fish, coconut,
Kilogram ryby z głowami. Morska ryba, to ważne, żeby była morska ryba. Mamy mleko kokosowe,
yes, tamarind, yes, chili paste.
tamarynd, pasta z tamaryndu. To jest chili paste or to jest curry paste?
This is chili paste with the curry help a bit, but this chili paste.
Czyli mamy taką pastę chili z odrobiną curry.
Prahok.
Prahok, którego jeśli nie macie, możecie użyć shrimp paste.
Yeah, if you don't have, if you don't have this, you can use shrimp paste. And if you don't have shrimp paste, if you don't have shrimp paste, you can just not to use it. But the taste is a bit uh, not the same, but it can be, yeah.
Jeżeli nie macie dostępu do prahok, czego prawdopodobnie nie macie, możecie użyć pasty z krewetek, pasty krewetkowej. Podobno w jednym z sieci marketów w Polsce jest dostępna. Jeśli jednak nie, to możecie po prostu je pominąć i wówczas zupa będzie miała troszkę inny smak, ale cały czas będzie bardzo dobrą zupą.
Orange leek, uh, mading, um,
To są, to jest kafir, Aha. To nie jest imbir, tylko to jest...
Something like
E, zaraz sobie przypomnę i wam powiem.
uh,
To jest podobne do imbiru i nazywa się galangal.
galanga. Yeah, galangal.
O, galangal.
And shallots, three of them. Some chili, but if you don't like spicy, we already have it in the this.
Czerwona mała cebulka. Jeśli nie lubicie zbyt ostrych smaków, to chili nie dodajemy w ogóle, bo jest już tutaj pasta chili, ale możecie dodać ekstra.
You don't have to use it. Yeah.
No i trawa cytrynowa.
And uh, yes, and this is ma'am.
To jest zioło, które jest dostępne chyba tylko tutaj, w tej części Azji. No w Polsce raczej się z nim nie spotkamy.
And this is, you know what is funny about this one? We call it chick uh, frog leg.
Frog leg.
Yes.
Smakuje to. Możecie śmiało użyć natkę pietruszki. Natka pietruszki absolutnie perfekt będzie pasowała.
Yes, and this uh, morning glory,
Morning Glory to jest takie zioło, które jest też child, tak?
the child. Yes.
Super.
<laughs> It's a sister and brother, you know. <laughs> How it tastes?
Troszkę jak szczaw, ale mniej kwaśne.
And this is uh, Chinese cabbage.
No i mamy pekińską kapustę.
Yes, this is later. Now we're making the ingredient, okay? I will start.
Najpierw te składniki Tharong zacznie robić.
Yes. Okay.
Tharong zaczyna od krojenia trawy cytrynowej, ale w międzyczasie zalała tamarynd wodą, żeby się rozpuścił, bo będziemy potrzebowali tak naprawdę tego sosu, który powstanie z tamaryndu, a nie pestek.
I use four of them. To, yeah, this, this soup smell is like
Cztery sztuki. A how much, how much soup we will have? For how many person?
uh six to ten.
Taka, to jest taka porcja, na, w zależności od tego, ile kto zje.
It depend. It depend on the soup, you know how much water you put in it.
Tak. Ale na taką, taka sześcioosobowa na pewno porcja będzie z tego.
Yes, we cut all of them like nicely, and then we will uh, make the prahok. But do you know that this is like uh, not many people are making this because it's so many work, so many work.
Dobra. Tharong mówi, że nie jest to zbyt popularna potrawa ze względu na y, ilość pracy, którą trzeba w nią włożyć.
Yeah, and it take it take long time to do it, but from time to time you make it with your family. You want to be like uh, meeting nicely, yeah, together.
Cooking together. <laughs>
Normally, if my sister in here, she would be helping me with the vegetable cleaning, something like that, you know.
To jest takie rodzinne gotowanie, za Tharong mówi. Czasami jak właśnie się szykuje spotkanie rodzinne, to wtedy tą zupę się przygotowuje, bo jest tak dużo roboty, że się obdziela każdego, każdy robi coś innego.
Yeah.
Jeden przygotowuje warzywa, drugi robi coś innego i, i, i w ten sposób się gotuje. No ale dzisiaj Tharong robi wszystko sama.
This, this, this is all.
Teraz galangal.
This is all about you helping to make all of us, you know. This is like this.
Tak. Żeby wszyscy byli zaangażowani w przygotowywanie jej.
Yes. And chili, I will use only two because I'm afraid that everyone will not, uh, uh, happy too much.
Okej. Dwie papryczki chili.
And then this.
No i prahok, czyli sfermentowana ryba. Możecie pominąć. Tak jak mówię, no niemniej Tharong będzie ją używała.
Ważna podpowiedź ze strony Tharong, że jeżeli nie ma prahok, dostępu nie macie do tej sfermentowanej ryby, to można kupić e, tego typu płyn. Jest on dostępny podobno na całym świecie, nie wiem, to jest jakby prahok w płynie. Jest to do dostania, gdzie nie gdzie, na pewno. Teraz będą szły składniki. Na początek Tharong wlewa około pół litra mleka kokosowego. Zapalamy płomień pod garnkiem.
Yeah.
I co teraz?
Stir it until it's
Musimy mieszać, aż się zacznie gotować, żeby się nie ścięło. Po długim dość czasie mieszania, około piętnastu minut, Tharong zostawiła to, żeby się zaczęło gotować.
yeah. It's already boiled.
Tutaj znowuż będzie taka, taki temat, to jest jakby redukcja. Redukuje około pięćdziesiąt procent ten płyn. Ja później ja się pytam, jaka, jaka, jaka jest w tym logika, bo przecież później będziesz dodawała wody. To to jakby bez sensu, ale ona mówi, że to ma sens, chodzi o intensywność smaku i zapachu tego. Teraz idzie prahok. Rozpuszczamy go.
Mm-hmm. Shrimp paste. Uh, shrimp paste, the chili paste.
Pasta, pasta chilli z odrobiną curry.
Okay, and you stir, stir, stir all the time. This is <laughs> why I'm not easy to make it stir.
To jest, tak. Tharong mówi, że właśnie ta, dlatego jest tak pracochłonna między innymi ta zupa, bo cały czas trzeba przy niej stać. Te wszystkie składniki trzeba rozprowadzić dokładnie.
You know, you have you have to be patient.
Cierpliwości.
Yeah. Then another stir.
Tharong mówi, że bardzo ważnym jest, żeby gotować to na małym ogniu. I cały czas mieszamy, mieszamy. W którymś momencie przestajemy, czekamy, aż się zagotuje to znowuż i wrzucamy składniki. Czyli ta nasza czerwona cebulka mała, galangal, trawa cytrynowa. No i jeśli używamy chilli, to również chilli. To wszystko ląduje w naszym garnku i będzie się gotowało.
All inside.
A później, pomogę, a później ryba, ale to za chwilę.
Then
Teraz Tharong dodaje, no tu zaskoczenia nie będzie. Tak, trej, czyli sos rybny. Sos rybny i to w dużej ilości poszedł. Będzie sól. No i będzie troszkę cukru. Idzie taka łyżka soli
sugar.
i trochę cukru. Poszła po łyżkę i zaraz wróci.
So how much? Two spoons?
Two spoon.
Dwie łyżki cukru. No dobra, skoro tak mówi receptura, to ja nic nie mówię.
Ooh, smells so good.
I mieszamy.
I will put also a bit of shrimp paste because I like it.
Tharong doda odrobinękę jeszcze pasty krewetkowej, bo jak mówi, lubi ją. <laughs> No to niech dodaje.
I just
Kolejnym krokiem jest dodanie naszego kafiru, czyli liści limonki.
limonka.
Tak. Tharong wspomniała również, że doda odrobinkę chili oil, ale tego, ten chili oil, on się z naz-, w nazwie ma chili, ale nie jest wcale pikantny, on jest raczej dla dodania koloru.
Chili oil, not spicy.
Tak, tak, I just said it.
Yeah.
E, I ryba?
Riba, wait, wait, wait. I will make everything.
Dobra.
Chili oil.
Poszedł kafir. Poszło tego chili oil trochę. Uch, nie tak mało.
Yeah, and then we put the fish.
No i teraz ryba wskakuje nam do garnka.
Put the fish. Clap, clap, clap. <laughs>
And how long you have to boil it with the fish now?
Oh, until the fish is cooked, you know.
Mhm. Czyli po prostu gotujemy dotąd, aż ryba będzie ugotowana.
Five to ten, ten to twenty minutes, you know.
No zależy to od, od wielkości ryby. No to zostawiamy w takim razie. Niech się gotuje.
And this, you need, uh, you just make it like this and everything already like a,
Co jeszcze, co jeszcze? Musimy obracać, musimy obracać tą rybę.
yes, the sauce.
E, ona cała musi być w, poddana oczywiście, e, obróbce cieplnej.
Not, this is not to stir too much, you know, because the fish meat can be broke and you don't have, uh,
Mhm. Mhm. Staram się za dużo nie przewracać, żeby mięso się, e, ryby nie rozwaliło. No ale musimy od czasu do czasu odwrócić, żeby się całe ugotowało.
okay,
Gotuje się, gotuje nam, e, już pięknie tutaj nasza zupa. Teraz Tharong dodaje how,
five, five hundred milliliters.
czyli pół litra, e, wody.
Yeah.
No ja nie powiem, żeby to była porcja na sześć osób.
And now we leave, leave it.
Na dwie osoby i na mnie.
Yes, and you can pour a bit.
<laughs> Nie. Teraz dodajemy tamarynd.
For now, this tamarind, you pour like this when, uh, it's okay.
Mhm.
When, uh, when like, like you want to, yeah? Not to shout, not to sour.
Podajemy teraz tamarynd, nie dajemy całości, ponieważ nie wiemy jeszcze, jaka będzie, jak będzie to smakowało, więc dodajemy najpierw troszkę, pozwolimy się podgotować, testujemy. Jeżeli nam odpowiada już kwaśność, to zostawiamy. Jeśli jeszcze chcemy zrobić kwaśniejszą, dodajemy wtedy Yy, później.
You can add it later, yeah. Close.
A oto Tharong już z gotowym produktem, czyli z zupą e, kwaśną, zupą curry. E, normalnie serwuje się ją po kambodżańsku, po khmersku w garze na środku stołu, wokół którego wszyscy siedzą i obok tego gara z zupą podane są te zioła, o których żeśmy mówili. I te zioła każdy sobie dokłada do talerza i nabiera trochę zupy i ryby. W każdym razie dzisiaj wygląda to tak. Tak wygląda Tharong z zupą, tak wygląda sama zupa. No i spróbujemy, jak smakuje. Bo to jest jednak kwintesencja tego wszystkiego. Ulala. Ale bajka. Dość ostra. Mmm, baby, it's so good. Oh my goodness. Nie powiem, że była kwaśna. You could put more tam tamarind. But jest przepyszna, ale pikantna. Polecamy wam zdecydowanie tą zupę. Jakbyście mieli ochotę, oczywiście posiedzieć trochę w garach. Zapraszamy serdecznie na kolejne odcinki, mam nadzieję, już nie za długo. A dzisiaj żegnamy się z wami.
I like the soup a lot.
It's so lovely. Do widzenia, do zobaczenia. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Smacznego.
Cześć, smacznego.